Przychodzę z tematem y, motywów smutnych, motywów, y, które faktycznie jakiś taki ładunek y, smutno-emocjonalny, refleksyjny, niepokojący, często właśnie taki niepokojący w takim sensie sugestywnym, że człowiek nawet nie jest w stanie takich zapachów nosić, jedynie ewentualnie poznawać i zastanawiać się, co one wyrażają, jakie emocje i co w nas tak naprawdę budują. Mówię tutaj o takich motywach jak pewne ponure, bardzo bym powiedziała takie dystansujące i również niepokojące, bardzo kontemplacyjno-emocjonalne dymy. Na pewno nuta metalu, na pewno pewne motywy wojenne, które na przykład zauważalne były w, w Blood, dawnej wersji Imaginary Authors, gdzie tak naprawdę zapach był tak niesamowicie sugestywny, tak niepokojący, takie obrazy budował w głowie. To był zapach po prostu y, wojny, niepokoju, ran, brudnych ran. I to było tak silne, yy, silne połączenie różnych motywów, że ja osobiście niestety nie byłam w stanie w ogóle tego zapachu nosić. Po prostu człowiek czuł się po prostu osaczony tym motywem wojny, przerażony. Ten niepokój, yy, pamiętam, <clears throat> przerzucił mi się na sny w danym dniu, kiedy ten zapach porą wieczorową poznawałam. Człowiek po prostu nie mógł się na niczym skoncentrować, tak po prostu niepokojący charakter ten zapach wywołał. Takie ponure, nie wędzonkowe, ale takie właśnie balistyczne dymy. Revolution marki niszowej Trudon, tutaj na pewno bym wskazała, bo już na przykład proch strzelniczy w Ballistic dziewięć milimetrów, dziewięć milimetrów nie do końca, tam jest taka aura czegoś takiego soczysto-cytrusowego, która jakby całą tą ponurość, yy, że tak powiem, równoważy takim zapachem, gdzie również ten proch strzelniczy jest wyczuwalny, jest pewien zapach marki Beaufort. Powiem tak, jeżeli chodzi w ogóle o motyw prochu strzelniczego, o nim będzie osobno, tutaj też warto było wskazać kwestię Beagle Fueguia. Natomiast smutek, smutek wojenny to faktycznie takie zapachy, które też mają w sobie nutę metalu. I ta nuta metalu była w tym Imaginary Authors, ale również w Avant Garden Wild, czy Wild, które to też miałam i to podobieństwo do Imaginary Authors było ogromne. I również tak niesamowicie dystansujący, metaliczny niuans niepokojący, co też sprawiało, że ten zapach nie mógł ze mną pozostać. Nuta metalu w jaskółce Alana Balewskiego Scent Personality powoduje, że to wszystko jest takie krwiste, niepokojące, ale przełamane takimi owocami w lesie i motywem też takiej róży rzuconej w te krwiste owoce w lesie i to wszystko jest jakoś jeszcze tak zbilansowane, że zapach chociaż ma w sobie niepokój, to wszystko wyraża, to mimo wszystko jest dla mnie wciągająco. Nie powoduje u mnie takiej, takiej problematyczności jak właśnie owe Imaginary Authors. Jeżeli chodzi w ogóle o smutne, nostalgiczne zapachy, to często kadzidło może mieć wydźwięk taki smutny, jak również smutnym zapachem.